My pleasure. My pleasure.
Witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem zajmiemy się najnowszym MacBookiem Pro dwa tysiące dwudziestego. No a co właściwie nowego mamy w tym MacBooku Pro? No oczywiście nową klawiaturę Magic Keyboard, klawiaturę nożycową, która definitywnie zastąpiła klawiaturę motylkową we wszystkich modelach MacBooków. Klawiatura nożycowa jest grubsza, ma wyższy skok, ale przez to no, ma być mniej awaryjna, klawisze mają się nie blokować, jest miększa, cichsza. No i zdecydowanie o wiele fajniej się na niej e, pisze. Zresztą już we wszystkich poprzednich filmach zachwycałem się nią, no bo jest szczerze powiedziawszy czym. Przez to, że klawiatura jest odrobinę grubsza, no to sam MacBook również przytył, waży jeden i cztery dziesiąte kilograma. Z takich czysto technicznych informacji, no to został oddzielony klawisz Escape oraz Touch I D od Touch Bara, jak również został przywrócony stary układ e, strzałek. Dodatkowo w podstawowej wersji już mamy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów dysku S S D. No i to są wszystkie zmiany w MacBooku Pro dwa tysiące dwudziestego w podstawowej konfiguracji, która z pewnością Was najbardziej interesuje, e, czyli nowa klawiatura i bardziej pojemny dysk. Cena pozostała na tym samym poziomie sześć i pół tysiąca złotych na stronie Apple'a. Co się nie zmieniło? Oczywiście procesor i pięć e, ósmej generacji, prędkość taktowania to jeden i cztery gigaherca, jest to procesor czterordzeniowy, no i osiem gigabajtów ramu, L P D D R trójki o częstotliwości taktowania dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce. No i właśnie z tym ramem pojawiła się dosyć ciekawa historia, ponieważ przez pierwsze bodajże dwa albo trzy tygodnie RAM można było dokupić za pięćset złotych, czyli łącznie szesnaście giga ramu kosztowało nas pięćset złotych. Apple chyba zrozumiało, że zbyt wiele osób chce właśnie taką lepszą konfigurację za siedem tysięcy złotych, no i szybko podniosło cenę do tysiąca złotych. No więc już ten upgrade ramu nie jest tak korzystny cenowo, jak był na samym początku, kiedy sprzęt został wprowadzony. No niemniej jednak osiem ramu również bez problemu sobie daje radę w takich codziennych czynnościach. Przede wszystkim najczęściej pytacie o wydajność, no bo faktycznie tego ramu nie jest zbyt dużo, jak również jest to ta poprzednia generacja ramu. Nowy MacBook Air ma już nową wersję ramu, tak samo ta wyższa wersja MacBooka Pro za dziesięć tysięcy, o której za chwilkę. No więc jakby czy ten MacBook to jest MacBook Pro i on daje sobie ze wszystkim radę? No zdecydowanie tak. Jest to doskonały sprzęt do pracy dla grafików. Em, jakby nie ma żadnych najmniejszych problemów z różnymi programami, czy to graficznymi z pakietu Adobe, jak również innymi typu Spark A R, Xcode, em, i tak naprawdę wydaje mi się, że bez problemu jesteście w stanie większość czynności na tym komputerze zrobić. Zresztą Nie zmienił się procesor i RAM, co znaczy, że film, który rok temu nagrałem, czyli MacBook Pro dla każdego i do wszystkiego, wciąż jest aktualny. A to w tamtym filmie właśnie pokazałem, jak wiele ten komputer potrafi. Także zachęcam Was również teraz do oglądania tego odcinka. No i tak naprawdę wydaje mi się, że pomimo, że ten komputer nie dostał nowego procesora, nie dostał nowego RAMu, to wciąż właśnie doskonale ze wszystkim sobie daje radę. Odpaliłem na Wasze życzenie oczywiście Fortnite'a, działa. Odpaliłem Simsy cztery, również bez problemu działają. I tak naprawdę praca w Teamsach, udostępnianie ekranu, praca na zewnętrznym monitorze nie robią na tym komputerze wrażenia. A dlaczego MacBook Pro tak dobrze sobie radzi z tymi wszystkimi czynnościami? Ponieważ ma całkiem sensowny układ chłodzenia. W porównaniu do MacBooka Aira jest on znacznie bardziej wydajny. Mamy większy wentylator bezpośrednio podłączony z płytą główną i procesorem. No, dzięki temu znacznie lepiej jest odprowadzane ciepło i tutaj, kiedy korzystałem z tego MacBooka, ani razu praktycznie nie przekroczył on temperatury dziewięćdziesięciu stopni, gdzie w MacBooku Air normą było praktycznie sto stopni na płycie głównej. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy lepiej wybrać MacBooka Aira czy MacBooka Pro, no to zdecydowanie, jeżeli potrzebujecie więcej e, mocy, lepszej wydajności komputera, to jakby wybór jest prosty. MacBook Pro zaoferuje Wam najlepszy stosunek wydajności do mobilności. MacBook Air również jest spoko, ale z tym procesorem zarówno i trzy, jak i i pięć w wersji czterordzeniowej, no jakby częstotliwość taktowania jest i tak niższa, ten układ chłodzenia jest po prostu słabszy. Dodatkowo w MacBooku Pro oczywiście macie lepszy ekran Retina o jasności pięćset nitów. Ekran Retina ma dwieście dwadzieścia siedem pikseli na cal, więc naprawdę ciężko lepszy ekran na rynku, więc do pracy ze zdjęciami, z grafikami doskonale się nadaje, jak również po prostu e, miło się na takim ekranie ogląda, czy to YouTube'a, Netflixa, czy po prostu przegląda internet. Jeżeli chodzi o porty, no to w podstawowej wersji mamy wciąż dwa tylko porty e, U S B typu C Thunderbolt trzy z lewej strony oraz e, mini jacka z prawej strony. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, to przeprowadziłem bardzo dobry test oglądania filmów w Netflixie. Komputer był włączony przez całą noc i łącznie wyświetlał filmy przez dwanaście godzin. Apple podaje, że ten komputer na baterii wytrzymuje dziesięć godzin, więc wydaje mi się, że można Apple'owi w tej kwestii uwierzyć i faktycznie te dziesięć godzin pracy Z różną jasnością ekranu jest ten komputer w stanie wytrzymać. Oprócz MacBooka Pro w tej podstawowej konfiguracji został również odświeżony MacBook Pro. Ten Pro dla prawdziwych prosów, dla właśnie profesjonalnych grafików, dla programistów, dla ilustratorów, no, dla tych wszystkich osób, które potrzebują trzynastocalowego komputera i naprawdę nim zarabiają spore pieniądze. Tutaj cena zaczyna się od dziesięciu tysięcy i mamy oczywiście większy dysk pięćset dwanaście giga albo jeden terabajt. No i maksymalnie możemy roz-, rozbudować ten komputer do czterech terabajtów. Następnie mamy dziesiątą generację czterordzeniowej i piątki. No i nowy RAM, o którym właśnie wspomniałem. Ze względu na to, że mamy tutaj znacznie większą wydajność, to komputer ma bardziej wydajny układ chłodzenia. Więc mamy dwie szpary na dole, dwa wentylatory, no i ta znacznie większa ilość powietrza do chłodzenia komputera jest zaciągana przez właśnie te dodatkowe szpary. No i cała płyta główna oraz procesor jest schładzany przez dwa wentylatory. Także właśnie na tym polega ta spora różnica zarówno w cenie, jak i w całej budowie komputera. Czy warto dopłacać do tej wersji? No, jeżeli właśnie jesteście takimi prosami i wiecie, że potrzebujecie naprawdę bardzo dużo tej mocy na wynos, jak to reklamuje Apple, to zdecydowanie warto kupić tą mocniejszą wersję. Miałem z nią do czynienia, naprawdę robi robotę, ale jeżeli nie jesteście właśnie takimi prosami, to też no, nie ma sensu kupować aż tak mocnego komputera, jeżeli nie będziecie wykorzystywali potencjału tej maszyny w codziennym korzystaniu. Pełny odcinek na temat jakiego MacBooka wybrać w dwa tysiące dwudziestym roku już niebawem dla Was nagram. W tym momencie dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do kupowania sprzętu z linków poniżej u autoryzowanych sprzedawców Apple i do zobaczenia w następnych odcinkach.